No to dzisiaj jest ostatni dzień żeglowania. Pogodę mamy taką, bardzo ładną pogodę. Jachcik mamy taki, tak. Bosman trzyma szoty od foka, a kapitan... Kapitanie, proszę pomachać. Kapitan ma dzisiaj urodziny, tak.
Halo! Aho!
Ahoj, przygodo. Tak. Jest jeszcze trzeci. To jest zwykły Majtek, który filmuje to wszystko. No ale na razie go nie widzimy. Filmujemy jak kapitan z Bosmanem tutaj
Musimy tobie zrobić jeszcze zdjęcie.
dają pod, o, ale mamy nawet, tutaj nawet mamy.
Maciek zrobi, umiesz, nie? Bogdanowi, żeby miał pamiątkę.
Ja to mam pamiątkę z wami, proszę bardzo.
Narrator.
Wiaterek mamy, jest nawet. Miał być słaby, ale okazuje się, że jest.
Na nasze zapowiedzi się ruszyło.
Tak. Uwaga, jeszcze mamy tutaj bulaj.
Orkiestra
Tak. Grupa szantowa, tutaj jest bałagan, to nie pokazujemy. <laughs> Mamy tak zwany burdellos <laughs> na łódce. Ale cóż, ale wiaterek mamy zaś bardzo fajny, sprzyjający.
Znowu przyspieszyliśmy.
Tak, no wiaterek nam robi swoje, dobrze. Dobrze. Jak to mówią, jedna ręka dla jachtu, druga ręka dla... No i tak wygląda zakończenie sezonu z ładną pogodą, z ładnym wiaterkiem. O, wiaterek jest fajny, no. Wiaterek jest fajny.
To mamy taki dodatkowy ten. Dodatkowy.
Dobra.
To na środku bardziej lata.
No i jeszcze filmuję sam siebie, tego tak zwanego Majtka.
No ja cię pofilmuję trochę.
No to... Ale Majtek co będzie robił? Daj, będzie trzymał.
No, trzymaj tam. O, teraz ja was pofilmuję.
<coughs> Puść ten kij, obejmij mnie, jak to mówią. O, proszę bardzo.
Jest, teraz filmuję następny załogant.
Solenizant.
Załoga, solenizant teraz filmuje.
Tak. Proszę, nie wiem, czy dobrze to robię, bo coś mało widzę.
Mamy, bo okulary masz.
O, lepiej okulary ściągnę.
O, teraz, tak.
Teraz proszę, jaka załoga piękna siedzi.
Tak jest.
Tylko ten najmłodszy nie chce nam sterować. Nie wiem dlaczego, boi się sterować.
Albo nie trzeźwy.
Nie trzeźwy.
Nie trzeźwy, nie wolno mu dać steru, bo nie trzeźwy.
Musimy go wyszkolić.
Nie wiadomo, czy to fale, czy gorzała.
O Rio, o, muzyczka idzie, fajna.
Tu też wanta widzę słaba.
Tak, no, bo jak mamy na przykład lewy hals, to wanty są prawe poluzowane.
Aha, to... Aha, racja.
Tak, ujęcie z dziobu. Piękne. Nie róbcie gwałtownych zwrotów, żebym nie wpadł do wody. <laughs>
Do wody możesz wpaść, tylko telefonu nie
To telefon do góry.
No właśnie. Tak, przechodzimy do samego końca. Przejdziemy.
A akurat będziemy chyba musieli robić zwrot.
To nic, to ja się potrzymam, tylko powiedzcie, nie?
Jakby co, to niech się pan trzyma telefonu.
Oczywiście. Tu masz, tu się przytrzymam. O, elegancko. Proszę, no super.
Icków. <laughs>
<laughs> Albo iczków się przytrzymam. Proszę, jak pięknie. Nam się udało.
Nie no, pogodę mamy fajną, to jest fakt. Dopisała nam na tym, właśnie na końcu sezonu.
Tutaj jeszcze zrobię zamek w Czorsztynie. Proszę, jaki piękny.
A tam to zaraz będziemy, to się porobi zdjęcia.
I zrobimy i już. Przechodzimy teraz drugą stroną. Tak, jeszcze. O, przepięknie.
Ciekawe.
Całe jezioro Czorsztyńskie. A ono się nazywa Czorsztyńskie, nie? Tak, tak go nazwali.
Tak.
Chyba tak.
Opa. Przybliżamy się, tak, przybliżamy i oddamy telefon
Majtkowi.
armatorowi, bo to armator jest.
Aha. <laughs> Dobra, no to dziękujemy i zapraszamy ponownie.